Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Naszą dzisiejszą wędrówkę w kontekście rozważanego Słowa Bożego zaczynamy od postaci Maryi. Już niebawem to miejsce wypełni Jezus Chrystus, Jezus Słowo. To Słowo, które się narodzi, będzie dla wszystkich nas Słowem, które przez całe życie będzie nas kierować. Słowem Bożym. Słowa Jezusa będą się wypełniać w życiu każdego człowieka, który uwierzy. A zatem zadaniem, które stawia Pan Bóg przed nami, na wzór Maryi, to przyjęcie Słowa. Przyjęcie tego Słowa, które poprzez zwiastowanie każdemu z nas chce nieustannie przepowiadać. Słowa, które chce wcielać w życie i które ma stawać się życiem w naszym życiu. Święty Józef, drugi, który ma bezpośredni kontakt ze Słowem przysłanym od Pana Boga. Ten, który zachowuje się wobec Maryi niepowtarzalnie szlachetnie, słyszy wołanie: nie bój się wziąć jej do siebie, albowiem dziecię, które się narodzi, jest Synem Bożym. Trzeba było mieć naprawdę niesamowitą wiarę, żeby po tym spotkaniu z Bożym Wysłannikiem w ten sposób uwierzyć Słowom Bożym. Ale to kolejne doświadczenie i potwierdzenie, że kiedy człowiek czasem wbrew nadziei potrafi uwierzyć w to, że Bóg ma naprawdę doskonały plan na nasze życie, może stać się prawdziwie szczęśliwy i wolny od jakichkolwiek niepokojących jego sumienie wątpliwości. To właśnie Józef, milczący, ale niesamowicie pokorny i zasłuchany w Słowo Boże, staje się drugim, który po Maryi jest elementem Bożego planu. Najważniejszym głosem, przez który Pan Bóg mówi do każdego człowieka, jest jego sumienie. Ten wewnętrzny głos, który przy podejmowaniu różnych decyzji, kiedy jest dobrze uformowane, podpowiada nam, co należy czynić, aby swoje życie prowadzić zgodnie z wolą Bożą. Właśnie w tej podstawowej formacji sumienia każdego człowieka, w poszukiwaniu prawidłowego odróżniania dobra od zła, towarzyszy nam zawsze Słowo Boże.
Ci, którzy zasłuchani w niej, jak Józef i Maryja, zasłuchani w głos Boży, są w stanie podejmować właściwe decyzje, a przede wszystkim wreszcie nie opierać się natchnieniom, które z tego sumienia płyną. Czyń dobrze, a unikaj zła. Kiedy zobaczysz kogoś potrzebującego, nie omijaj go i nie udawaj, że nie widzisz. To jest właśnie krzyk sumienia. Kiedy widzisz, że życie drugiego człowieka jest zagrożone, już nawet od samego poczęcia, nie stój i nie milcz. Zacznij działać, zacznij mówić i przekonywać, że nie warto zabijać. Tak dochodzimy do Bożego Narodzenia. Święta wszystkich ludzi tak naprawdę, którzy się narodzili, którzy mieli ku temu okazję. Niech to dla nas wszystkich będzie także okazja do tego, aby podziękować naszym własnym rodzicom, że zasłuchani w głos Boży z odwagą przyjęli nas na świat. Abyśmy mogli radować się i cieszyć, porzucając wszelki pośpiech w gronie rodzinnym, święta Narodzenia Chrystusa w naszych sercach. Niech błogosławi nas Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.